Hej, wiecie co? Nie mogłam sobie wymarzyć piękniejszego miejsca do życia. <laughs> Na tą chwilę jest to tak. Jest to moje miejsce. Kocham. Kocham to miejsce, kocham wszystko, co się tutaj dzieje, a zadziewa się naprawdę fajnie. Sami widzicie, tej zieleni tutaj jest mnóstwo. I e, oczywiście wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj jest y, Wielkanocna sobota. No zobaczcie, no zobaczcie, czego ja mogę chcieć na tą chwilę więcej. Co prawda tutaj dużo jest grania w piłkę, ale, ale nie zawsze, <laughs> bo tak jak dzisiaj widzicie, jest przepiękny czas, kiedy, kiedy nie ma tu młodzieży, nie ma dzieci, ale za chwilkę się odwrócę i Wam pokażę, co tutaj jest. Kocham cztery pory roku, które tutaj są. Wiosna, lato, jesień, zima. A zima też ma swój urok, bo to jest taki, taki stop dla nas, ale już jest po stopie, kochani. Bo tadam, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Kocham to. Ja to po prostu kocham. Teraz będę szła w tych kwiatach pięknych. One się ciągną i ciągną i ciągną. Zobaczcie, to jest wręcz nieprawdopodobne. Jak tu jest cudnie. Widzicie, wszystko się budzi do życia. Wszystko. W takim puchu, w takim pięknym puchu. Tutaj sobie żyję spokojnie. <laughs> Szczęśliwa. Czego życzę wszystkim, żebyście znaleźli. Wow, no kocham to. Ja kocham po prostu to miejsce. No zobaczcie. No zobaczcie, co tu się dzieje. No zobaczcie. <laughs> Jejku, jak tu jest cudnie. E, a gdzie teraz idę? A idę tam przed siebie, bo tam właśnie moja rodzinka poszła z wnusiami na plac zabaw. Bo Wojtuś już jest <laughs> taki duży chłopak, że postanowił sobie grać w piłkę. No a jak grać w piłkę, no to oczywiście z kim? Z tatą, z dziadkiem.
Chociaż on sobie sam świetnie daje radę, ale z tatą i z dziadkiem oczywiście poszedł. No i y, mamusia z tym najmłodszym. No i teraz babcia musi dojść, bo babcia właśnie wyjęła placek y, z kuchenki i teraz on stygnie, a potem sobie go zjemy, jak, jak pójdziemy do domku. Więc, moi drodzy, dzisiaj jest, moi kochani, dzisiaj jest, e, co dzisiaj? Sobota. Sobota wielkanocna. A zobaczcie. Więc ja życzę Wam zdrowych, wesołych, pogodnych, spokojnych, radosnych i spokojnych i radosnych, szczęśliwych świąt dla Was i Waszych rodzin, Waszych najbliższych. Mojej rodzinie całej również przesyłam yy, najlepsze życzenia, yy, bliższej i dalszej. I powiem Wam tak, internet jest cudowną rzeczą, ponieważ będąc w jednym miejscu mogę się kontaktować z całym światem. I mimo że wkurza to wiele osób, bo he, ja mam na myśli tutaj y, dzieci, prawda? Że rodzice się denerwują na dzieci, ale tak jest cudownie. Takie są realia w tej chwili, takie jest życie. A ja mam to szczęście, że żyję w tej epoce pomiędzy, czyli y, za moich dziecięcych i młodzieńczych lat nie było mowy o internecie. Potem został wprowadzany, jeszcze na pewno pamiętacie te takie pip, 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 pikania w telefonie i łączenia się. To był kosmos, ale było okno na świat. A w tej chwili, widzicie, mamy telefon, nie potrzebuję siedzieć w domu przy komputerze czy laptopie. Mam telefon w ręce, idę i ja się z wami kontaktuję. A dlaczego robię ten filmik, nie live'a? Chociaż live byłby szybszy, bo już bym go nie musiała później wrzucać. A to dlatego, że teraz ja go wstawię na Facebooka, ale Facebook teraz po trzydziestu dniach wszystkie live'y kasuje, więc po co mi to? A ja chcę, żeby to zostało. Ściskam Was, żyjcie sobie zdrowo, szczęśliwie, kochajcie się, szanujcie i róbcie, co chcecie. Co chcecie, wszystko dla Waszego dobra. Ściskam.